Moja świętej pamięci żona mówiła do mnie: Marek, ty nie masz przyjaciół, bo nie potrafisz trzymać mordy na kłódkę. Tylko co myślisz, to gadasz, a to największa głupota. Po tym, co teraz powiem, podejrzewam, że wyleje się na mnie wiele, wiele pomyj. Pewien znany youtuber, znany dla wszystkich oprócz mnie, bo ja <laughs> akurat go nie znam. W każdym razie ów znany youtuber wrzucił do puszki Orkiestry Świętej Pomocy 100 tysięcy złotych. To naprawdę ogromna kwota. I pewnie ja, nie wiem, byłbym dla niego pełen uznania, gdyby nie. On się wprawdzie przebrał, ale oczywiście włączona kamera, operator kamery nagrał całą tą sytuację i filmik oczywiście trafił do internetu, generując potężne, potężne kliknięcia. Oczywiście trafił też do wszystkich mediów i wszyscy są w zachwycie. Natomiast ja, jako stary, wredny człowiek i dodatkowo emeryt, chyba mam mimo wszystko większy szacunek dla pani emerytki lub pana emeryta, który drżącymi rękami wygrzebał lub wygrzebała z portfelika 30 złotych i wrzuciła do puszki bez żadnych kamer. A może przy okazji pan youtuber o wielkim sercu poinformuje za miesiąc czy dwa opinię publiczną, ile też pieniędzy przyniosło mu nagranie jego wielkiego serca. Cześć!